Serdecznie witam Państwa w naszym pałacu w Rzęszkowie. Chciałabym z przyjemnością przedstawić Państwu naszą piękną okolicę wraz z naszym wyremontowanym pałacem, który pochodzi z końca XIX wieku. Remont budynku trwał około 3 lat, dlatego z tym bardziej z większą przyjemnością chciałabym Państwu przedstawić wyniki naszej ciężkiej pracy. Mamy do zaoferowania sale balowe, mamy do zaoferowania pokoje noclegowe, przepiękną okolicę, piękny park z zabytkową aleją grabową, są przepiękne stawy zagospodarowane. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tych wszystkich ciekawych miejsc. Pragnę Państwu zaoferować salę balową, która jest w stanie pomieścić 160-180 osób, jak również pokoje noclegowe, które w tej chwili mogą pomieścić około 80 osób, ale w dalszym ciągu pracujemy nad zwiększeniem ilości noclegów. Docelowo chcemy zrobić około 20 pokoi. Jesteśmy gotowi zorganizować wesela, przyjęcia, imprezy okolicznościowe, jak również konferencje i spotkania firmowe. Zapewniamy Państwu miłą atmosferę i wspaniałą kuchnię.
I kochani, kolejna piosenka, coś dla miłośników Shakin' Stevensa. Już gramy teraz dla was. If you're gonna give a kiss, lucky money day, honey, don't you honey, don't hugging on 'cause that's a kissing good way. That's a kissing good way. That's a kissing good way to mess it up and find love. If you're gonna steal the stars, can't give me time. That's mess honey, don't know hugging on you, 'cause that's a hugging good way.
That's a hugging way.
Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa zapraszam do odwiedzenia tego magicznego miejsca. Zapewniam, że na pewno będą Państwo mile zaskoczeni. W razie wątpliwości i pytań zapraszam na naszą stronę internetową. Udzielimy również wszelkich informacji pod adresem mailowym. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
If you don't be lucky, you see nothing do. Not you the kissing on it, rock and soul. Don't come alone, no me like my cause. That's a rocky good way. That's a rocky good way. That's a rocky good way to mess around and find love.